Turek.net.pl. Relacja.
Zapraszamy, aby wsiąść z nami do naszego muzycznego pociągu, który startuje w latach 20. XX wieku, zaś stacją docelową jest rok 2015.
Piosenką otwierającą nasz koncert jest wiecznie żywy evergreen pod tytułem Singing in the Rain, w Polsce znany jako Deszczowa Piosenka.
Utwór pochodzi z musicalu pod tym samym tytułem. Jest jednym z najczęściej coverowanych numerów na świecie.
Ja śpiewam, kiedy deszcz piosenkę śpiewa też, bo spotkało mnie szczęście i serce się.
W miniony piątek na scenie Miejskiego Domu Kultury w Turku odbył się charytatywny koncert dedykowany Pawłowi, choremu na ziarnicę złośliwą.
Apetyt na miłość ogarnia mnie znów. Tak ulewna dziś noc, więc kto żyw, znika stąd. I co pada deszcz, a tu śmiać mi się chce. Spacerkiem przez deszcz, a mój refren, jak wiesz, to śpiewać, śpiewać, co tam deszcz.
Koncert podzielony był na dwie części. Wcześniej prezentowany w licealnej auli blok 100 lat muzyki – 10 dekad 10 piosenek, w którym uczniowie ukazali przekrój muzycznych hitów ostatniego wieku oraz Living for Love, czyli dodatkowe hity z ostatnich 5 lat.
Ostatnią niedzielę, a potem niech chwali się świat. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. So goodbye, please don't cry. We both know every step of the way. I will always love you. I will always love you.
Living easy, loving free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Ain't nothing I would rather do. Going
Na scenie zaprezentowano takie utwory jak chociażby Deszczowa Piosenka, Ta ostatnia niedziela, Highway to Hell, All You Need Is Love albo The Loco-motion.
highway to hell, on a highway.
There's nothing you can do that can't be done.
Nothing you can sing that can be sung. Nothing you can say, but you can learn how to play the game.
It's easy. There's nothing you can make that can't be made.
No one you can save that can be saved. Nothing you can do, but you can learn how to be in touch.
Niepokorne myśli, niepokoje, tyle ich wciąż masz. Kochana, nie myśl, że nie miniemy nigdy się, choć łatwiej razem iść.
Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek.net.pl, numer 1 w Turku i powiecie.